Ja przede wszystkim chciałbym pogratulować chłopakom zaangażowania, walki, bo naprawdę dzisiaj zagrali bardzo dobry mecz. Myślę, że no spore znaczenie miało tam nasze zwycięstwo tydzień temu z, z granicą i, i mentalnie tak troszeczkę poziom wyżej weszliśmy i uwierzyliśmy, że naprawdę możemy z każdym walczyć w tej lidze. Dzisiaj to udowodniliśmy na boisku. Graliśmy mądrze, wykorzystywaliśmy te sytuacje w pierwszej połowie, które się nadarzyły i myślę, dzięki temu ustawiliśmy mecz. No w drugiej połowie wiadomo, to, to już były szachy, staraliśmy się to kontrolować. Stomil strzelił bramkę na dwa jeden, chwilę się zrobiło nerwowo, trochę Paweł pomógł, <laughs> schodząc z boiska. Na pewno było nam już wtedy łatwiej. No i udokumentowaliśmy tą przewagę jakby strzelając trzecią bramkę. Cieszy mnie to też, że te bramki gdzieś są wypracowane na treningach, tak? Pochodzą z, z treningów, to i to jest, to jest dla mnie bardzo istotne. No ale najważniejsze są trzy punkty i patrzymy już na kolejne spotkanie.
Na początku chciałem pogratulować trenerowi zwycięstwa. No na pewno to spotkanie nie wyglądało tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, jak zakładaliśmy przed meczem. Uczulaliśmy się przed, przed, przed tym spotkaniem, że jesteśmy po pięciu zwycięstwach z rzędu, żeby to nas czasem nie uśpiło, bo, bo ta liga jest taka, że gdzieś się przyś-, przyśpi na, na, na ułamek sekundy, straci się bramkę i przegrywa się mecz. Dzisiaj na pewno pierwsza połowa była bardzo słaba w naszym wykonaniu, poza jedną sytuacją jeszcze przy zero zero Huberta Szramki z po rzucie rożnym z głowy tak naprawdę nie, nie, nie stworzyliśmy żadnej sytuacji klarownej w pierwszej, w pierwszej połowie. Straciliśmy dwie bramki, natomiast wydawało się, że po bramce na dwa jeden złapaliśmy kontakt i, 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 i te jakieś akcje zaczęły się zazębiać, natomiast no, moja czerwona kartka troszkę też podłamała zespół. I no, tak jak trener powiedział, jakieś takie już piłkarskie szachy były w drugiej połowie. Jedna z kontr za-, zakończyła się bramką na trzy jeden i no niestety ten mecz przegrywamy dzisiaj.